Cześć, jestem Marta i razem tworzymy Fikę dla gastronomii.
Agnieszka.
Dzisiejszy film będzie o inspiracjach.
Skąd bierzemy pomysły, inspiracje, tematy, co tam jeszcze?
Jakie artykuły czytamy w internecie, żeby pozostać na bieżąco nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Dobrze, to proponuję zacząć od inspiracji, czyli jak przychodzi do pisania, pisania, spisywania strategii konceptu albo pisania briefów fotograficznych. Chcesz o swoim ulubionym narzędziu opowiedzieć?
Nie, ale to, to są różne narzędzia. Jak mówisz mi o koncepcji, to jest jedno narzędzie, znaczy na jedno narzędzie, inny tor myślenia, a jak jest y, o jakby wykonawcach, którzy muszą sfotografować, sfilmować wizję, to jest drugi jakby.
No. Dobrze, to zacznijmy może od, od tych fotografów, tych prostszych rzeczy, czyli jak robimy brief dla fotografa, to z czego korzystamy?
To od czego zaczynamy? No tak, ja jestem absolutną fanką i jakby nie, chyba nie używam niczego innego, tylko Pinterestu.
Tak, Pinterest jest wspaniałym narzędziem do tego, że wpisując po polsku czy po angielsku różnego rodzaju hasła, my akurat na Fika dla gastronomii mamy potworzonych milion <laughs> różnych no, tak, inspiracji a propos tego, jak ma wyglądać menu, albo jakie mają być to zdjęcia, czy to mają być czarno-białe.
Na swoim prywatnym mam drugi milion, więc jakby...
Dodatkowo to, to, ta, czy to, to jest w ogóle medium społecznościowe, czy, tak, czy kanał mediów społecznościowych, które niektóre marki wyko- wykorzystują do promocji swoich różnego rodzaju usług, czy ofert, czy właśnie zdjęć, fotografii.
Tak, tylko uwaga, nie wolno za żadne skarby kopiować stamtąd zdjęć i jakby zamieszczać jako swoich.
Fafowie.
To powinno być jakieś, jakieś horrendalne, kolosalne...
Tak, absolutnie. Tak, no bo to jest czyjaś praca, więc od tego zacznijmy.
Tak.
Natomiast do tworzenia tablic inspiracji i wtedy jak przychodzi do stworzenia briefu dla fotografa, żeby fotograf wiedział, jak dokładnie chcemy, żeby, no bo ciężko opowiedzieć pomysł, przełożyć często, czasami na słowa, więc e, Ty tu jesteś mistrzem w tym tworzeniu.
Znaczy ja tak, ja robię to w, w, w parę minut. W sensie jak mam punkt któryś w swojej pracy zrobić komuś tablicę, to zajmuje mi to minut trzy.
Ale po pierwsze to jest po dziesięciu latach pracy, a po drugie dlatego, że masz, tak, i masz już konkretny pomysł, który tylko trzeba przełożyć, żeby komuś było łatwiej.
Nie, no tak. Wiem, gdzie szukać. Yy... Tak, i rzeczywiście to nie jest tak, że mam tablicę pod tytułem zdjęcia i wysyłam yy, naszym klientom wszystkie takie same, tylko dla każdego szukam specjalnie i tworzę nową tablicę.
Wszystkie takie same. Mhm.
Nawet jak te zdjęcia są w jakiejś podobnej y, gamie, y, kolorystyce, jakkolwiek, to nigdy to nie są te same zdjęcia i nie zdarzyłoby mi się, nie zdarzyło mi się, żebym wysłała te same zdjęcia inspiracyjne. No i tyle, no ale mówię, to jest jakby doświadczenie, które powoduje, że zresztą ja przez to, że mam konkretną wizję w głowie, no to po prostu szukam odpowiednika w zdjęciach. To nie jest tak, że sobie oglądam i mówię, Może to zdjęcie i to zdjęcie. Nie, to tak nie działa.
I to też dużo trudniej, dużo łatwiej wtedy fotografowi się pracuje, tak? Bo nie dość, że dostaje od nas na przykład w ramach współpracy konsultingowej, tak to wygląda, że dostaje listę ujęć i rzeczy, które powinny być zrobione, typu robimy sesję sushi i chcemy, żeby były zrobione sushi w trakcie robienia, rolki, sushi masterów, jak są pakowane na wynos, jak są podawane w restauracji, a do tego dokładamy link do tablicy na Pinterestie, gdzie są kolorystyka, taka atmosfera tych zdjęć, więc fotografowi dużo łatwiej o tym potem na tym produkcie pracować.
Tak, ale też to, że się zrobi mu listę, yy, przepraszam, tablicę na Pinterestie, to jeszcze nie świadczy o tym, że on to wykona tak, jak jest na tablicy i to też...
To, to jest jakby kolejny krok, że trzeba tych fotografów faktycznie, z miłością do fotografów, bo to jest super zawód, chciałybyśmy umieć robić dobre zdjęcia, ale, ale faktycznie trzeba tego pilnować, żeby ta wizja była potem przełożona na to, jak te zdjęcia wyglądają. Więc Pinterest jest jednym z naszych narzędzi, które używamy.
Mhm.
Masz jakieś inne w głowie tak od razu, czy ja mam lecieć ze swoimi?
Ale ja jestem jakoś bardzo konserwatywna w tym, ja nie szukam nigdzie indziej. No jakby on mnie nigdy nie zawiódł, tam jest po prostu cały świat, więc, więc to nie jest tak, że w pewnym momencie się kończy coś. To jest pytanie, co wpiszesz, jaki masz, yy, jakim kluczem szukasz, tak?
Mhm. Czy jak wymyślamy jakieś, nie wiem, promocje albo dostajemy jakieś zadanie, o, ostatnio dostałyśmy trudne zadanie, które przysporzyło nam, nam nie lada zagwozdki. Komunikacja eko-opakowań. To jest w ogóle jakiś taki temat bardzo w ogóle zero waste'owa, taka bardzo miękka. No i w restauracji z jednej strony jest to temat nie bardzo sexy, a z drugiej strony jest to ważne, żeby o tym mówić gościom. No to y, zaczynamy od y, z kolei googlowania i szukania restauracji, które się tym jakoś specjalnie chwalą.
Ty mówisz o sobie.
Mówię o sobie, tak.
Mhm.
Ja szukam po hashtagach na Instagramie. Y, to jest świetne narzędzie do tego, żeby nie wszystkie, wiadomo, się uda znaleźć, albo mam też listę jakichś takich swoich restauracji jeszcze albo z czasów pracy w Londynie, albo w Nowym Jorku, które mnie wydają się jakimiś takimi wyznacznikami, trendsetterami różnego rodzaju i zaczynam od szukania u nich, czy coś takiego znajdę i ewentualnie jak oni to komunikują i czy można byłoby to przełożyć jeden na jeden na realia polskie. Zazwyczaj się nie da jeden do jednego skopiować to, co było w Londynie i wrzucić do worka.
Polacy uwielbiają kopiować.
Ja wiem, ale to nigdy nie jest tak, że masz jakiś pomysł, który zadziałał w Londynie i jeden do jednego przełożony.
Wiem, śmieję się po prostu. Oni jak, nie, to chodzi o to, że jak ktoś z zagranicy skopiuje do Polski albo jakkolwiek zapożyczy, to później już Polska bardzo łatwo sobie dalej to podaje.
<laughs> Tak, to prawda. Lubimy zgapiać jeden z drugiego. I, i właśnie.
Nie polecamy. Nie, nie polecamy.
Czyli jak szukamy pomysłów, to tak, ja googluję, w ogóle po angielsku zazwyczaj googluję jakieś zagadnienia typu, nie wiem, pudełka eko dla restauracji, szukam, jak o tym się mówi, jakim się językiem pisze, e, potem szukam rankingów różnego rodzaju blogów e, albo magazynów typu Time Out London, miejsca, najlepsze miejsca na um, załóżmy sushi, albo najlepsze miejsca na pizzę, E, I potem lecę według tych różnych rankingów, przeglądam ich media społecznościowe, strony internetowe i sprawdzam, czy oni robią coś, co można byłoby w jakiś tam sposób przełożyć na nasze realia. Więc ja, e, moim narzędziem to jest Instagram i niestety wujek Google, e, googlowanie po angielsku zagadnień, które mnie interesują.
No, a co w trochę trudniejszych tematach?
Co trochę w trudniejszych tematach.
Jakich w ogóle?
No to niestety skąd czerpiemy inspirację? Z niczego, czyli z głowy. No bo po dziewięciu latach mamy już przerobione niektóre rzeczy, wiemy, które się sprawdzają, które się nie sprawdzają.
Nie no, jak, jak patrzymy, jak ja patrzę na strategię, mm, nie lubię tego słowa, ale no jakby często sięgam po...
Chcesz opowiedzieć, dlaczego nie lubisz, czy to jest temat na inny film?
To jest temat na inny film.
Dobrze.
To jest, ja się muszę wybrzuszyć wtedy. Dzisiaj jakby nie mam ochoty tego robić.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Yy, tak więc... Yy, o czym ja tu mówiłam?
O tym, że po dziewięciu latach mamy już swoje rzeczy wyrobione, wiemy...
A, ja mówię, że, ja mówię, że jeżeli patrzymy na strategię, nie lubię tego słowa, ale to, do, to jest kolejny filmik, masz rację, to ym, sięgam sobie po strategię bardzo dużych marek, niekoniecznie gastronomicznych, ponieważ gastronomiczne mało które mają strategię.
Mhm. Pamiętam, kiedyś wykorzystałaś, bardzo mi się to podobało, e, gdzieś wyczaiłaś jakąś kampanię perfum. I to jak się o perfumach e, luksusowych mówiło, to potem...
Mhm. Zresztą używam ich, hello!
I, e, i potem faktycznie z tych, e, z kampanii jakichś luksusowych perfum i o tym, jak się...
To było chyba Stany, ale to było właśnie, i no widzisz, no i to była kampania napisana, oczywiście przetłumaczona na polski, ale to była e, strategia marki perfumiarskiej angielskiej chyba, bo, yy, bo ktoś, no przepiękne zresztą perfumy niszowe i tak pięknie mieli wizję, misję napisaną, że po prostu ja tam się roztapiałam.
Mhm.
No ale tak, to jest inspiracją na przykład dla mnie. Nie szukam strategii, w ogóle nie wiem, y, czytałam strategię Sfinksa, czy czytałam strategię Pizzy Hut i tak dalej, ale ona nie jest dla mnie inspiracją, ona jest dla mnie informacją.
Mhm.
W ogóle się nie inspiruję, ponieważ no, ciężko robić strategię y, bistra na Mokotowie i porównywać to z pod Sfinksem, to w ogóle jest jakaś abstrakcja.
Pod Sfinksa. Mhm.
Robi się to w sposób bardzo uproszczony, y, ale tak, ja wtedy szukam... Y, Szukam, no, w dziewięćdziesięciu procentach są to marki niezwiązane z gastronomią. Mhm.
Ja też, jak widzę z kolei po technicznych rzeczach, jak widzę jakieś fajne filmy albo na Facebooku, Instagramie reklamy, które ja sama miałabym aż ochotę kliknąć i coś kupić, albo zapisać się do newslettera, albo coś, jakąś akcję z tą reklamą podjąć, to ja też robię screeny i potem inspiruję się różnymi branżami.
A ja jak robię screen, to później się zastanawiam, o co mi chodziło. Wiesz, bo mam tyle screenów w telefonie a propos dziecka, zakupów, pracy, ciuchów.
To prawda. Ciuchów pewnie.
I, na, i tak przeglądam czasami i mówię,
Po co to było? A nie, to...
I tak się zastanawiam, czy ta maseczka do włosów to jest, że piękne opakowanie i że opakowania mogą być ekologiczne, ble, ble, ble w sushi?
No.
Czy to było po to, że ja mam ją kupić? To jest...
Nie, to ja zazwyczaj pamiętam. Zresztą ja na Instagramie mam pozapisywane, jak zapisujecie zdjęcie, jest taka w prawym dolnym rogu pod każdym zdjęciem jest taka ikonka zakładki, to jest taki trój, no nie trójkącik, zakładka. I jak w nią klikniecie, to Instagram zapisuje Wam te zdjęcia w pamięci i ja mam porobione foldery, rzeczy, które mam, które mnie interesują prywatnie i rzeczy, które zawodowo chciałabym jakoś tam wykorzystać.
No to prawda.
I też po tym na przykład piękne zdjęcia jakieś albo jakaś kampania, która mi zwróciła uwagę. Wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Ja też e, przeleciałam, o ja wiem, spokojnie jestem zapisana do, myślę, około stu newsletterów restauracyjnych. Mam stworzony osobny adres mailowy tylko po to, żeby właśnie zagraniczne restauracje, które bardzo mocno korzystają z newsletterów i z e-mail marketingu do swoich gości, więc jestem pozapisywana na mnóstwo tego typu akcji i I często wchodzę na tą specjalną skrzynkę mailową i po prostu czytam, przeglądam albo szuka, szukam w Gmailu po hasłach, typu właśnie, nie wiem, Dzień Matki albo e, nie wiem, jakieś tam sporty i, i szukam, co restauracje w ten sposób, zazwyczaj jest jakieś właśnie promocje albo jakieś akcje y, marketingowe z okazji Dnia Matki, no to zazwyczaj się w tych newsletterach pojawiają, co nam się, e, co mi się czasami przydaje. To samo e, jeśli chodzi o, nie wiem, restauracje azjatyckie albo y, tematyczne poszczególne, to, y, to, to, to mi się spina.
Ja mam e, ulubiony kierunek, e, to jest e, Rosja.
Okay. O!
No w ogóle nie, ma pewnie, pewnie nie wiecie, bo to jest taki w ogóle, nie, nie mentalnie mamy problem z Rosją, że jakby Rosja to po co jakby inspiracja, ale tam jest dużo bardzo fajnych kulinarnych blogerów.
No.
Robią przepiękne zdjęcia i już jakiś czas temu, tylko nie pamiętam, czy ja o tym mówiłam, chyba nie, albo, albo coś gdzieś napisałam. W każdym razie tam jest taki nieodkryty dla Polski e, jakaś, wiesz, wyspa inspiracji i rzeczywiście przepiękne robią zdjęcia.
Mhm.
W ogóle zresztą są coraz fajniejsze restauracje tam powstają. No tam wiadomo, kto otwiera restauracje, oligarchowie, więc tam, tam e, ja nie mówię, bo są takie, gdzie jest zastaw się i postaw się, ale też są w bardzo dobrym guście, w bardzo dobrym tonie.
Tak. Mhm. Mhm.
Zauważ, że jak spytasz restauratora jakiegokolwiek przez dziewięć lat, spytałyśmy, gdzie byłeś w podróży kulinarnej po inspiracjach, to to jest Azja, Tajlandia, Nowy Jork. Nikt nie powiedział, że był w Rosji, do Moskwy.
Że pojechali do Moskwy, tak.
I jakby ja to odkryłam na Instagramie, to nie jest, absolutnie nie byłyśmy, nie wybieramy się.
Mhm.
Nie zmienia to faktu, że rzeczywiście ten rynek tam się nasyca i, i bardzo, bardzo fajnie to wygląda, wizerunkowo pięknie.
Super. Faktycznie pamiętam jakąś restaurację, że z Azji często sięgam, jakiś tam Bangkok, Dubaj. One też zupełnie, tak.
Ale wszyscy sięgają, a ja właśnie, ja nie wiem, skąd mi ta Rosja się urodziła.
Ale masz rację, że na, na Instagramie faktycznie te, te zdjęcia z tamtej części świata są, są wyjątkowe. No oczywiście wiadomo, nie wszystkie, tak jak z Polski nie wszystkie, ale...
Tak, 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 tak. Znaczy to jest tak naprawdę ograniczy nas tylko nasza wyobraźnia i głowa, jak mamy...
I też umiejętność znajdywania jakichś tematów, więc podsumowując, bo my mamy tutaj dzisiaj wyjątkowo, ostatnio komentarze po jednym z filmików były, że są za długie, więc sobie specjalnie wstawiłyśmy timer, e, więc podsumowując dzisiejsze narzędzia, z których korzystamy do szukania różnego rodzaju inspiracji, to jest może trochę nieodkrywcze w sumie dzisiaj.
Mamy sześć minut, niecałe.
To jest Pinterest, wujek Google, e, newslettery restauracji zagranicznych, Instagram bardzo mocno, szukanie inspiracji do zdjęć i zapisywanie rzeczy, które Wam wpadną gdzieś tam, być może kiedyś się przy, przydadzą. Poglądanie na marketing nie tylko nasz konkretny tutaj, czyli kopiowanie od znajomych z ogródka, e, tylko patrzenie na marketing w ogóle, jakby ja też lubię oglądać reklamy pod kątem tego, jakim językiem mówią i jak wiesz, w reklamie proszku są rzeczy wykorzystywane i uwypuklone. E, więc Agnieszka mówiła o tym.
<clears throat> Ale to trzeba mieć też wyobraźnię, żeby móc to implementować odpowiednio. No ale jakby nie, nie sugerujmy się tylko restauracjami, inspiracją może być wszystko.
Tak.
To jest kwestia jakby postrzegania świata, pewnych rzeczy, jakby patrzenia trochę inaczej, bo to nie wygląda tak, że u kogoś jest tak i jakby kopiujemy, bo kopiować jest, kurde, kopiowanie jest najwyższą formą uznania, ale też jest najciężej. To jakby, wiesz jak to jest, oryginał to jest oryginał, no.
No bo potem tworzysz, tak, no potem tworzysz restaurację jedną z wielu, a nie jedną wyjątkową. I, I właśnie warto, żeby, nie wiem, gdzieś tam pomysły zaczerpnięte skądkolwiek, żeby jakoś tam jednak albo trochę zmieniać, albo dostosować do siebie. I my na przykład, czasami było tak, jak zwłaszcza w czasach, kiedy obsługiwałyśmy media społecznościowe, w tej chwili jesteśmy bardziej jakby takim ciałem doradczym dla restauracji, no to czasami restauratorzy mieli obawy, że no dobra, no ale wy dziewczyny obsługujecie też piętnaście tysięcy innych restauracji tego samego, nie wiem, czy w tym samym mieście, czy o podobnym profilu.
Jak piętnaście tysięcy, jesteśmy milionerkami jesteśmy.
<laughs> Słuchaj, propaganda sukcesu i pozytywna wizualizacja. <laughs>
piętnaście tysięcy? O!
Ojejku, to tak rzuciłam.
Nie no, śmieję się, no.
I że macie inne restauracje z podobnego portfolio, no i czy tutaj nie ma, że będziecie kopiowały pomysły. I uważam, że jeśli ktoś jest rzetelny, jeśli faktycznie po, po, powierzacie...
Ale nigdy nie miałyśmy z tego samego miasta.
Albo były to różne restauracje, fakt. No w sensie jak były w Warszawie, to, to, to rzadko się zdarzało, żebyśmy miały dwie idealnie takie same pizzerie neapolitańskie, bo gdzieś tam się nam to trochę kłóci, nie? E, jakby
Nie wiem, nie miałyśmy przez dziewięć lat, nie, miał, nie miałyśmy konfliktu interesów, nie miałyśmy.
konfliktu interesów. Natomiast y, jeśli jakiś czas temu obsługiwałyśmy, nie wiem, pizzerię, nazwijmy to, a teraz byśmy też obsługiwały pizzerię, no to to nie jest tak, że tam zrobiłyśmy jakiś pomysł i ten sam wszedł tutaj.
Przepraszam, mamy, mamy w umowach takie kary, że byśmy nawet się nie odważyły.
Ale wiesz co, to, to jedno, druga to jest nasza jakaś tam taka uczciwość, ale po trzecie, ja po prostu naprawdę uważam, że nie da się z jednej restauracji do drugiej zaszczepić, przeszczepić jakiegoś pomysłu.
Łatwiej jest, jak ktoś nam daje obsługę i ma pięć dziesięć restauracji, To niejednokrotnie rotowałyśmy, ale tak, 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 tak.
I wtedy między nimi. Jak, ale jak pracowałyśmy tak, dla dużej firmy, gdzie tych restauracji było wtedy trzynaście czy czternaście.
Ale to tylko było, to tylko było w obrębie jednego właściciela, zresztą on o tym wiedział, jeżeli się jakaś akcja...
A, a mało tego czasami y, zachęcał pod tytułem tu panie, tak tu, tu super dziewczyny to wyszło, to może zrobimy podobnie. Gdzieś tam, no ale to...
No i przy sieciach, ale przy sieciach jest podobnie, nie?
Tak, e, tak, także skąd czerpiemy inspirację? Z internetu, z głowy, z doświadczenia e, i...
Z książek jeszcze, przecież czytamy. My lubimy czytać.
Prawda. Ja, masz swoją ulubioną książkę, taką gastronomiczną Biblię, do której wracasz, albo marketingową?
Nie, ja, ja gastro, mark, marketing, ja w ogóle się, wiesz doskonale, że ja, psycho, ja z psychologii bardzo dużo czerpię, więc ja nawet z psychologii nie mam, bo ja jakby mam tyle książek psychologicznych, że przez to, że ja czytam naraz ileś, to ja w ogóle, ja, mi jak pokażesz okładkę, to ja mówię, czytałam.
Mhm.
Ja nie pamiętam y, autorów i nazw.
Okej.
Ja pamiętam strony, pamiętam teorię, pamiętam, no to już musi być, nie wiem jaka książka, żebym zapamiętała, ale przez to, że jednocześnie potrafię czytać trzy książki, to ja mam po prostu, ja tylko pamiętam jakby zawartość.
Mhm. Swoją drogą to też jest dobry temat na, na film. Jeśli interesują Was książki, które czytamy, które nas inspirują, to wpiszcie nam w komentarzach i chętnie...
Tylko uwaga, mnie psychologiczne, absolutnie od początku do końca zawsze mnie, ja mało w ogóle gastronomicznych czytam rzeczy.
Czy w ogóle jest mało po polsku rzeczy gastronomicznych? Ja y, często wracam i książkę Danego Meyera y, Setting the Table y, przeczytałam, ja wiem, nie wiem, chyba trzy, trzy razy od deski do deski, a poza tym mam jakieś tam cytaty i rzeczy pozakreślane markerem, to wygląda jak podręcznik.
Okej.
E, A to jest książka autobiograficzna restauratora z Nowego Jorku. E, Ja mam kilka.
Ale na teraz na, na, teraz na Netflixie jest w ogóle coś o McDonaldzie.
Dokument, tak, o historii. Mm.
Tak, i tutaj jest, ja usnęłam na tym, zasnęłam na tym, jak, <laughs> jak się franczyzna zacznie robić, bo oni nie chcieli, to jest do obejrzenia, oni nie chcieli zrobić franczyzy, ale absolutnie McDonald's sprzedaje swoją historię i y, też mnóstwo psychologii.
Tak, to też pomysł. Świetny pomysł. Widzisz, książki i Netflix. Ja też faktycznie...
Tam jest dużo dokumentów.
E, ja to, och, i są świetne.
Mhm.
I ja do kulinarnych programów typu, nie wiem, Człowiek kontra jedzenie, czy Anthony Bourdain podróżujący po świecie i gotujący i, i ja trochę do nich podchodzę tak, jak prawnicy nie lubią oglądać seriali fabularyzowanych z prawnikami, w roli głównej lekarze nie mogą oglądać medycznych, to ja tak trochę mam lekko awersję do takich fabularyzowanych restauracyjnych, bo uważam, że nie, nie zawsze to ma trochę... I ja też sama nie gotuję, więc jakby jedzenie jest trochę obce, natomiast jest mnóstwo dokumentów i filmów a propos tego. Jest też, o, Restauracja w budowie. Napiszę Wam w linku, w komentarzu poniżej dokładnie, jak się ten program nazywa. Na Netflixie, to jest z, z którejś z angielskiej telewizji przeklikany u nas i przetłumaczony. Koncept programu jest taki, że w którejś miejscowości w Anglii wynajmują dwa takie boksy, tak jakbyś miała tutaj kompleks na Mordorze i są po prostu dwie kantyny, I jest dwóch uczestników, którzy tworzą swoje pomysły. Czy nie wiem, Krysia z księgowości zawsze marzyła o tym, żeby stworzyć restaurację i ona przychodzi z gotowym pomysłem i tworzy tą restaurację. I ona od zera ją rozkłada i są bardzo fajne inspiracje, które można czerpać z tego programu.
Dobra, bo się znowu, znowu będzie godzina.
Nie, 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 już nam czas leci, powoli musimy kończyć, więc tytułem podsumowującym. Korzystamy z Pinteresta, wujka Google, Instagrama bardzo mocno i zapisujemy te rzeczy, czytamy książki, podeślemy Wam linki, jeśli Was to interesuje, piszcie to w komentarzach, oglądamy filmy na Netflixie i czerpiemy po prostu ze swojego doświadczenia. Zachęcamy Was do tego, żeby pomysły były
Albo czasami po prostu dokładnie mamy yy, i ze swojej intuicji, że ma tak być i koniec.
czasami tak. Tytułem zakończenia klasycznie moja formułka. Ja jestem Marta i razem tworzymy Fikę dla gastronomii.
Agnieszka.
Nasz kanał na YouTubie, jeśli Wam się ten film podobał, będzie nam bardzo miło, jeśli go zasubskrybujecie. Lubimy czytać Wasze komentarze, więc wpisujcie nam, co Wam ślina na język przyniesie w poniżej. Możecie nas też słuchać na Apple Podcast i Spotify. Kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych odcinków co tydzień. Dodatkowo na Facebooku i Instagramie znajdziecie nas jako Fika dla gastronomii. Tam dzielimy się też wiedzą. Cały blog, o, to nasz timer. Cały blog i wszystkie materiały, również materiały do pobrania, które możecie wykorzystać w budowaniu marketingu swojej restauracji, znajdziecie na fikabiznes kropka p l. To tyle na dzisiaj.
Cześć.
Dzięki!